Ten Jerzyniew Odyseusze.
Odcinek pięćdziesiąty dziewiąty już.
Maniusiowi przed samym ogniskiem delikatnie dupę zarzuciło, ale gleby ze sprzętem nie zaliczył. Widać jednak było, że na niezłym dopingu to już był. Gdzieś już korka skurwiel powąchał. Motora wyłączył i na powitanie od razu ryja wydarł, że dzięki opatrzności Bożej udało mu się na imprezę trafić. Helios od razu udzielił mu bardzo wyczerpującej odpowiedzi, twierdząc, że co prawda gorzałkę wywąchał, jak właściciel kota gówno w wentylatorze, ale akurat to wcale nie świadczy o tym, że zebrani na imprezie z zachwytu nad jego osobą to posrają się z radości. I jak nie ma co robić, to niech lepiej jedzie do chałupy i się swoim ptakiem pobawi. Beton na tą propozycję spędzenia wolnego czasu dorzucił, że jakby Maniuś chciał przeżyć naprawdę wielkie emocje, to najlepiej gdyby tak siadł sobie na minimum trzydzieści minut na swojej prawej ręce. Wtedy to tak mu łapa zdrętwieje, no że będzie miał wrażenie, iż to obca ręka kapucyna mu trzepie, a nie on sam. No i Maniuś wyczuł, że na uczestnictwo w naszej bibie na krzywy ryj, no to raczej liczyć nie może. No i Maniuś coś tam pod nosem fuknął, łapami zamachał i te swoje machanati odpalił. Czy nasz paletowy misiek wyczuł, że Maniuś mile widziany tu nie jest, czy go też warkot maszynerii wkurwił, no w każdym bądź razie pies faraonów zerwał się z ziemi i ruszył w stronę kręcącego właśnie bączka Maniusia. Maniuś załapał jednak, że zwierzę coś chyba mocno jest niegrzeczne, bo i zaczął się z plaży ostro sprzętem ewakuować. Psisko jednak siły w sobie więcej posiadało niż te parę koni mechanicznych i bardzo szybko doganiał Maniusia. Co Maniusiowi odjebało, dlaczego nie nawiewał w stronę drogi, a w kierunku morza, no cholera wie. Może chciał nam pokazać, że skoro taki jeden dwa tysiące lat temu chodził po wodzie, to i on potrafi tym machanati nawet po wodzie jeździć. W każdym bądź razie misiu dogonił Maniusia. Na garba elegancko mu skoczył, no i robili ślad na piachu jak wkurwiony czymś boa dusiciel. Maniuś darł ryja, maszyna burczała na najwyższych obrotach, ale misiek w przeciwieństwie do Maniusia musiał załapać, że zmierzają w stronę morza. No i parę metrów przed wodą misiek odpuścił, a Maniuś na pełnym szwungu przyjebał w wodę.
Wot blać, no smatri i paszał w pizdu, водитель i jego maszyna, krzyknął Stiopa. No przecież wszystkim jest wiadomo, że po gorzałce orła to można wywinąć i to nawet orła z podkulonymi nogami, ale że w morzu i to z motorem, w Wielkanoc, no o tym nawet kudłate Żydy w Biblii nie pisali. No i rzeczywiście, za wesoło to nie wyglądało. No bo i zasrańca to coś nie było widać. Raz, że ciemno, a dwa, no fale takie sobie były. Łbem w coś przyjebał może, albo co. No co by tam nie mówić, rzuciliśmy się na ratunek łobuzowi. No i prawie jak dyplomowane ratowniki z papierami w opru wystartowaliśmy proszę jakogo, aby łobuza ratować. No i dobrze było, ponieważ nogawice od portek to mu łańcuch chwycił i maszyna łobuza pod wodą przygniotła i o mało, by do utopienia nie doszło. Darł się skubaniec, jakby nie w zimnej wodzie leżał, a na powiedzmy rusztach w zajebistym piecu kaflowym. Zarówno on, jak i sprzęt wyciągnięty został na brzeg. No nie powiem, ale wyglądał jak najebany w portowej knajpie wielorybnik z Czech. Nawet skubaniec wdzięczności żadnej nie okazał za życia uratowanie i wyciągnięcie z wody tej całej maszynerii. A przecież doszło do zmoczenia garderoby przez wiele osób go ratujących. No i prowadził te swoje machanaki w stronę drogi, burcząc coś tam nieelegancko chyba pod nosem. Ponownie zasiedliśmy przy ognisku i imprezka trwała dalej. Dobrze po północy Ginter wraz z to swoją panienką poszli dusić komara do tego swojego domu na kołach. Co prawda Niemiec to tak nie za bardzo szedł, no bo na czworaka, a część z nas zaległa na plaży, a to na kocach, a to w śpiworach, czy w dienkafiacie, a reszta? A snuła plany o miodzie na zachodzie, pobierając delikatnie trunki. Co by tam jednak nie mówić, to no rotacja degustujących, a i tych chwilowo wypoczywających była zaiste duża. I dzięki temu to ogień był podtrzymywany, a i baczenie na zgromadzony bufet też było, co by tej dobroci oczywiście jakieś łobuzy nie zajebali. Słonko już wstało, część się krzątała koło bufetu, inni jeszcze dusili komara, czyli sztuka barłożenia co niektórych osobników opanowana była jak widać do perfekcji. Nasze kobietki wraz z tą Włoszką robiły micheł. Odgłosy chrapania Gintera w tej swojej pakamerze na kołach były takie, jakby mu się do migdałów jakiś zmywak ze zlewu przyczepił.
Dzień zapowiadał się bardzo dobrze, gdy na sygnale pojawiła się na drodze astronomia. Co bardzo ciekawe, policjanty zatrzymali się koło nas. Wyskoczyło trzech łobuzów i jeden chyba w cywilu. No i coś biegli w naszą stronę, drąc chyba służbowo ryja. Ten w cywilu to nawet spluwę z kieszeni wyjął. No za dobrze to psia mać nie wyglądało. Do tej pory to raczej nasze stosunki z mundurowymi były bardzo przyjazne, a ta sytuacja wskazywała niezbicie, że cholera wie, czy nas tu zaraz nie rozstrzelają. Dobiegli do nas, no i darli ryja jeden przez drugiego. No tak darli, że aż nie za bardzo kumaliśmy, o co im chodzi, tak się wydzierali. A i co by tam nie mówić, to stracha mieliśmy należytego. Leonowi to aż się łapy trzęsły, a i kto wie, czy jakby to trwało dłużej, to czarny i by nie zbladł ze strachu, jak na widok załóżmy oblanego rumieńcem Indianina. Co bardzo ciekawe, to mundurowe od razu skuli Heliosa i Betona. No i w trymiga powlekli ich jak jakichś tam łobuzów do kabaryny. Jeden mundurowy z pistoletem w łapie stał przy nas i czekał, aż pozostali zapakują ich do suki. No jakby się skubaniec bał, że my będziemy aresztowanych chcieli siłą odbijać. A i Misiek, to jak było widać, to i coś jakoś jakby mundurowych sympatią też nie darzył, bo zwierzakowi w gardle bulgotało, a i sierść to nawet i na łbie mu się zjeżyła. Dopiero gdy za Heliosem i Betonem zamknęły się drzwi, to mundurowy wrócił do radiowozu. No i pojechali z nimi, cholera wie gdzie. Czyżby chodziło o kradzież tych palet na ognisko? Ale pojawiło się pytanie, jeżeli nawet, to kto nas podjebał? Przecież nie Misiek. Co by tam nie mówić, to no na bank powlekli ich do Nafplio. No bo w Toro to przecież posterunku policji nie było. Tym bardziej, że Robercik twierdził, iż ten w cywilu to właśnie jego przesłuchiwał w Nafplio, gdy tą jebaną łódkę tym swoim dynamitem wraz z Grekiem do góry podrzucił, w celu pamiętnego połowu ryb na zatoce. No i markotno się wszystkim zrobiło, a i bardzo podejrzane to wszystko było. Co by tam jednak nie mówić, to ta proszę jakogo przedpołudniowa wizyta mundurowych to wszystkich jakby otrzeźwiła. Uradzono, że to trzeba na komisariat do Nafplio śmigać i o losy ziomków pytać. Ale weź tu jedź, no weź, jak Gienek, mimo jako takiej świadomości, to z funkcjonowaniem kończyn dolnych po nocnym pobieranku trunków, no to coś, no coś jakby nie za bardzo był sprawny.
Inni w zasadzie też lepiej nie wyglądali, a co jak co, wszystkim było wiadomo, że Gienek nikomu do tej pory to jeszcze swojej taksówki to nie pożyczył. Jak twierdził, żony i samochoda nikomu się nie pożycza, a poza tym, jak pożyczysz samochód, to i na drogę może stado dinozaurów wyjść nie wiadomo skąd. Tak zawsze jest. Pożyczysz, to i zaraz kurwa jakaś bieda w taksówce się przydarzy.